Wymiana wkładu w lusterku Toyota Corolla E12. Wyjmujemy stary wkład. Trzyma się mocno. Po prostu go wyciągamy. I tak wygląda wkład do lusterka. I tutaj musimy go wyjąć i zainstalować nasz nowy. Taśmę dwustronną jest przyklejony. Ale nie jest to żadna filozofia. Tak wygląda w środku wkład. Tu jest wciśnięty. Tak wygląda lusterko bez wkładu. Dziwne, że to się trzyma i nie wypada. Tak wygląda nasz stary wkład. Niestety to się już wdarła korozja. A tak wygląda nowy wkład zakupiony za 18 zł na Allegro. I wyjmujemy po prostu stary wkład. To jest zamocowany w ten sposób. O, nawet nam chyba pękło. Nowy wkład również musimy przykleić na taśmę dwustronną. Możemy przymierzyć, czy oba wkłady do siebie pasują. Stary, nowy. Kawałek szkiełka. Po prostu. Nowy wkład po prostu musimy wcisnąć w starą ramkę. Przydałaby się taśma dwustronna, ale nie jest też wymagana. <laughs> Zawsze możemy sobie to izolacją oblepić. <laughs> Haha. Z wielkim trudem udało nam się wcisnąć nowe szkiełko w starą ramkę. Tutaj to obramowanie delikatnie trzeba było podważyć i już wszystko działa. I teraz przystępujemy do montażu naszego nowego lusterka w starym samochodzie. Dobra, montujemy. Najpierw wysuwamy z lusterka ten wciskany środek i dopasowujemy do niego ramkę.
W ten sposób. Tutaj ten pędzelek podwaszczamy, a tutaj wszystko wciskamy. Zaczynając oczywiście ten mechanizm, wciskając najpierw z tej strony, a później w tą ramkę i przystępujemy do właściwego montażu już mechanizmu tutaj. Po prostu go trzeba mocno wcisnąć. O, zostały nam przewody na zewnątrz. Super. Więc wyjmujemy. Wciskamy przewody i wciskamy to do środka. Trzyma się, trzyma. Nie wypada, wypada. Więc musimy to dopchnąć lepiej. Po prostu dociskamy to całą ręką, żeby lusterko, najpierw przymierzamy i dociskamy, żeby lusterko wpadło w swoje te. No i lusterko już się trzyma. Ostatnia kontrola. Przymierzymy stare. Tak wyglądało stare. Ok. I teraz mamy nowe lusterko. Ostatni test, czy działa regulacja elektryczna. No i tak. Odpalamy stacyjkę. I przełączamy lusterko. Jak widać, lusterko się rusza. Hehehe. Lusterko po prostu działa. Cała wymiana trwała może około 10 minut. Nie jest to skomplikowana praca i można ją bez problemu wykonać samemu. Jeszcze wyjdę, sprawdzę. I już dziękuję. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania moich filmów. Toyota Corolla, wymiana lusterka zewnętrznego, wkładu lusterka zewnętrznego.